Dzień dobry, moi drodzy, witajcie w pierwszym odcinku z gry Grid 2019 na moim kanale. Pewnie Grida znacie, Grid jest w miarę znaną gierką w środowisku YouTube'a, w środowisku streamów. No i, moi drodzy, wyszedł nowy Grid wczoraj na światło dzienne, dla was to chyba będzie przedwczoraj. No i dzisiaj sobie w niego pogramy. Do wyboru mamy tutaj wyścigi, zaczniemy tutaj tryb kariery. Do wyboru mamy tutaj Grid World Series, do tego mamy kategorię Touring, kategorię Stock, kategorię Tuner, kategorię GT Super Sprint, Fernando Alonso, gdzie sobie jeździmy formułkami, Invitational na Mini Trophy i mamy jeszcze jakiś klasyk mini, czyli Invitational na Mini jest podzielony na dwie jakby kategorie. Jeżeli wam się materiał spodoba, jeżeli wam się gierka spodoba, jeżeli chcecie więcej materiałów z tej gry, a może posiadacie Grida i chcecie ze mną zagrać w niego, no to dajcie znać w komentarzach, a my, moi drodzy, sobie zagramy. Jesteśmy już w trakcie zawodów. Stworzymy nowe zawody, żeby zagrać od nowa. Do wyboru mamy tylko i wyłącznie tą formułę, więc nią polecimy. No i jak to się mówi, Robercik wraca na tor i pojeździmy sobie naszym dzisiaj Robercikiem Kubicą na moim militorze wyścigowym do formuły. Jak nam pójdzie? Czas to pokaże, więc mamy krótkie wczytywanie i widzimy się zaraz na torze. Dobra, moi drodzy, jesteśmy już w wyścigu.
A właśnie mnie poinformowano, że za parę sekund będzie start.
3, 2, 1 i dzida, palimy naszą formułkę. Gram na średnim poziomie trudności, mam zniszczenia pełne włączone, więc trzeba będzie uważać tutaj na tych przeciwników. Też coś słyszę, że mi lekko mikrofon strzela, jeżeli chodzi o grida. Więc coś tam może być nie tak, ale mu wydupcyłem, czekajcie, więc spokojnie, spokojnie, bo to pasuje wygrać, nie? A jak sobie formułkę uszkodzimy, to za dobrze później nie będzie. Bo nie będziemy mieli jak się z nimi tutaj ścigać zepsutym samochodem, dobra, dzida. Pchamy się między nich. Gościu, gościu, gdzie tą formułą tutaj? Jak Robercik jedzie. Wjeżdżamy do przodu. Lekko nas tutaj miota, jesteśmy na 10. pozycji aktualnie, więc troszkę tracimy do tutaj pierwszego miejsca. Ale zaraz nadrobimy, patrzcie, teraz parę miejsc zyskaliśmy. Dobra, i mamy 7. miejsce już, więc jeszcze parę metrów, zaraz tych wariatów tutaj weźmiemy. Byleby ludzie zrobić top 3, nie? Top 3 najważniejsze. Później będziemy się zastanawiać. Ogólnie grid mega spoko jest z gierką, tak patrzę.
Drugi kierowca męczy się na tyłach stawki.
I ten grid 2019 strasznie nawiązuje do tego pierwszego grida.
Masz przeciętne tempo. Nie skończysz na drugim okrążeniu.
Nie jest to stworzone na podstawie tego nowego grida, tylko bardziej on jest taki, przypomina mi styl jazdy tutaj do grida dwójeczki, do jedyneczki i mi się bardzo to podoba, bo akurat ta jedynka mi się bardziej podobała niż dwójka. I powiem wam szczerze, że jest totalny pogu. Samochód mi się nie zniszczył jeszcze, chociaż dużo uderzeń zrobiłem tutaj, więc widać, że ta nasza formuła jakaś wytrzymała. Mamy aktualnie trzecią pozycję. Jedziemy tutaj za Felixem Williamsem, mamy tutaj też jakiegoś współtowarzysza, który nam powinien pomagać trochę.
Zrozumiano, będzie szarża.
Ale ten ziomek jest tak daleko tutaj od wszystkich, że
Mówi, że nie może teraz tracić.
Że nam tutaj za bardzo nie pomoże. Luis Andre na pierwszej pozycji, więc już powoli za nim lecimy. Mam nadzieję, że uda mi się go zaraz śmignąć. Trzecie okrążenie przed nami, czyli ostatnie okrążenie już w tym wyścigu, okrążenie finałowe.
To finałowe okrążenie.
I supiemy, ile fabryka dała.
Pewnie się trochę
Wow! Oj, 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 Luis Andre.
Nikt nie byłby na tym zadowolony.
Główny rywal to jest tego wyścigu. Lekko uderzyliśmy. Oj, powiem wam, że teraz czuć zniszczenia. Chyba że ten gość mnie przyhaczał. Ej, on mnie przyhaczył tutaj od tyłu. Koleś. Koleś. Bez takich mi tu podjazdów, typie, nie? Felix Williams tutaj też wyszedł na prowadzenie. Ten Lewis już poszedł do tyłu. Więc troszkę go tutaj czmyknęliśmy na tych wyścigach, na tych przejazdach. Dobra, wjeżdżamy driftem pięknie, elegancko. Driftować formułą, nie? Coś pięknego. Ogólnie wydaje mi się, że jak zbierzemy jakąś ekipę do tego grida, to będzie się grało naprawdę, naprawdę mega elegancko, bo ta gra jest idealna wręcz do tego typu rozgrywek. Dobra, wjeżdżamy tutaj na metę. I pierwszy wyścig, ludzie, ukończony, zarobki wyścigowe 19 tysięcy kredytów, więc elegancko tutaj wyszliśmy. Ja ogólnie jestem VIP, mam tutaj VIP-owską edycję tego grida, więc tutaj mogę troszkę szybciej te pieniądze zarabiać jakby i wam lepsze furki pokazywać, nie? Pojeździmy sobie tutaj tymi samochodami, bo ogólnie Grid będzie nową serią na moim kanale i też możliwe, że Pietrek odpali Forzę i też wrócimy do Forzy. Najwięcej wyprzedzeń, osiągnij najdłuższą serię wyprzedzeń. Zrobiony tutaj evencik i najdłuższy drift. O Jezu, ale tutaj zrobiliśmy. Za to dostaliśmy 1650 kredytów więcej. Kontynuujemy i zobaczymy, co mamy dalej. Dalej mamy tutaj, ludzie, kolejną trasę. Jest to El Malecón na Hawanie, więc jedziemy na Hawannę. Mamy tutaj furki przedstawione.
Tak więc zmierzamy do ostatniej rundy, gdzie wszystko się rozstrzygnie. Kristen, jak to z twojej strony wygląda?
A, bo to jest wyścig stworzony jakby z dwóch wyścigów.
Wygląda na to, że mamy przed sobą zaciekły wyścig.
Dobra, więc jedziemy tutaj.
Widzieliśmy niezły pokaz jazdy, a w obecnej sytuacji mamy paru potencjalnych zwycięzców.
Ale ładnie to wygląda. Nad taką wodą, nie?
Zobaczymy, kto wzniesie się na szczyt.
Coś pięknego, coś pięknego.
Już nie mogę się doczekać.
Już niedługo się dowiemy, jak to się potoczy, więc nigdzie się nie wybierajcie.
Dobra, moi drodzy, jedziemy z kolejnym wyścigiem. Jedziemy 3, 2, 1, no i ogień, rura pełna dzida naszą formułką. Felix Williams jest przede mną.
No, powodzenia.
Jest to jeden z
Będę cię informować. Każę kierowcy z zespołu postarać się o wyższą pozycję.
przypołowych chyba kierowców. Mnie z zespołu tam jeden gość jest na prowadzeniu.
Atak jest teraz niemożliwy.
Jezu, gdzieś mi się lekko odbija. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jesteśmy na ostatniej pozycji. Więc trzeba się brać powoli za wyprzedzanie. Ej, skończyliśmy ostatnio wyścig na pierwszej pozycji i startujemy teraz z ostatniej. A, bo tu można zrobić okrążenie kwalifikacyjne chyba, nie? I też to objechać, chociaż nie jestem pewny. Powiem tak, bardzo dobrze mi się gra w tego grida, grałem też troszkę w formułki. Formułki typowa gra na kierownicę grid, to jest gierka na pada, tak patrzę, że na padzie to się gra idealnie, na kierownicę mogłoby się w to grać troszkę ciężej, bo to nie jest symulator. Grid nie jest symulatorem, grid jest arcade'ówką, którą się naprawdę bardzo przyjemnie gra, jedna z przyjemniejszych arcade'ówek, jakie miałem okazję pograć. I tak to, moi drodzy, właśnie wygląda. Nick Whittle to jest mój kolega z drużyny. Jesteśmy na siódmej pozycji, mamy tutaj trzy okrążenia do zrobienia.
Więc dajesz nick.
Okej, każę przydusić.
Przyduś, przyduś tam. Uuu la la, obróciło nas, power drifta zrobiliśmy, ale tutaj można cofnąć czas parę razy. Bodajże 5, więc spokojna moja rozczochrana. No i jedziemy, jedziemy, moi drodzy. Siódma pozycja. To za chwilę będzie czwarta jakaś pewnie, wiedziałem, tej z nich, nie? Troszkę prostej, troszkę prostej. I ta moja formułka naprawdę ciśnie, nie? Opony rozgrzane, więc możemy dusić. Nick Whittle, dajesz byku.
To drugie okrążenie. Utrzymujesz tempo.
Ciśniemy, ciśniemy tutaj, ile fabryka dała. Ała! Jaka barierka złapana, niebezpieczna mega, ale udało się to nadrobić. Dobra, psztryk, ale się wczułem. Normalnie się czuję, jakbym jechał prawdziwą furką, nie? Jakoś tak RP mi tutaj wchodzi chyba do głowy. Trzy pozycje jeszcze do minięcia. Siangao, patrzcie tu jak będzie robiony zaraz. Z panem Garnierem, dobra, wchodzimy tutaj w to i Elias Kulmala jeszcze na pierwszej pozycji. Ej, ale na tym średnim poziomie trudności nie jest tak ciężko, chyba że to są pierwsze wyścigi. I tak to wygląda w tym momencie, nie? Dobra, dzida. Pełna moc, sypiemy ile fabryka da. Patrzę, czy mi wszystko się dobrze nagrywa, czy tam jakichś problemów z programem nie ma. Dobra, jazda, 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 jazda. Pełen ludzie speed, nie? Tutaj po hamulcu. No powiem tak, formułu takiego drifta byś nie zrobił nigdy w życiu, nie? Chociaż Robercik jakby siadł do takiej formułki po tym powrocie, to nigdy nic nie wiadomo. Dobra, Elias jest tutaj z przodu.
Brak nowych uszkodzeń do zgłoszenia. Drugi kierowca jest w połowie stawki.
Dobra, kolego, ciśnij, ciśnij, ciśnij. Patrz, tu. Zaraz go próbujemy na pierwsze miejsce przydusić.
To finałowe okrążenie. Wepchnij się trochę naprzód.
Troszkę temu przeszkodzimy wariatowi w tym wyścigu i spróbujemy lepszą pozycję zespołową ogarnąć. Dobra, robimy tutaj drifta. Patrzcie, jak pięknie poszedł, nie? Też tu bokiem wchodzimy. Ręczny mamy na klawiszu B, więc zobaczymy zaraz, jak działa. Czy w ogóle w formule jest ręczny? Tak w prawdziwości? Chyba nie ma, nie? Manojek jest ogólnie mistrzem formuły, on tam zna bardzo dobrze, co się dzieje, śledzi tą scenę formuły z tego, co się orientuje. Ja to formułek nie ogarniam. Wiem, że Robercik wrócił, no i Robercik będzie zmieniał drużynę, bo go tam chyba nie najlepiej traktują, gdzie aktualnie jest. Więc jak najbardziej trzeba go wspierać. Dobra, pyk tutaj drift i pełna dzida, ludzie. To na tym odcinku troszkę czas mamy gorszy niż na poprzednim, dlatego że tu się bawiliśmy dużo. Tutaj driftem próbowałem wchodzić, mamy wiele stłuczek, wiele uderzeń. Ale teraz musimy dusić, bo jest, ludzie, ostatnia prosta, a przeciwnicy coraz bliżej. Ty, kolego, ciśnij tam.
Brak nowych uszkodzeń do zgłoszenia. Dobra, zaraz przydusi.
Duś, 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 ile fabryka dała, bo jest koniec wyścigu, nie? No i po raz kolejny jesteśmy na pierwszej pozycji, zarobki wyścigowe. 20 tysięcy w ogóle za ten wyścig wzięliśmy, więc elegancko. Minuta 10, najlepsze okrążenie, 3:43 jechaliśmy. Więc pięknie, pięknie. I co tutaj nam się ciekawego teraz pojawia, jak skończyliśmy tą serię wyścigów? Mamy jakiś loading screen, coś się ładuje.
Dostajemy punkty expa za nagrodę, ukończ przed rywalem, ukończ na przynajmniej trzecim miejscu i wygraj dziś pierwszy wyścig. A, to cały wyścig ukończyliśmy, tak? Pięknie się tutaj Robercik nasz ustawia. No i pierwsza pozycja, biało-czerwone barwy, no i moi drodzy, ukończony mamy pierwszy wyścig. Dzisiaj się skupiamy głównie na formułach, ale... Ulala, to formułki były tylko w pierwszym etapie. Dobra, bierzemy teraz tutaj jakiś wyścig na Chevrolet, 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 Aston Martin. Ej, ale na te fury mnie nie stać. A tym Chevroletem chyba mogę pojechać, więc sobie spróbujemy ten wyścig zrobić. Ej, szkoda, myślałem, że jest w ogóle jakaś cała seria wyścigów z formułki, a to jednak mamy jakby parę takich różnych podwyścigów, nie? Jezu, jak mnie ten strzelający mikrofon mega denerwuje. Dlatego, że ja mam chyba tą przetwarzarkę dźwięku takiego do komputera wgraną i
Witajcie, cieszę się, że jesteście z nami na tych zawodach Grid World Series. Kristen, jakie atrakcje czekają tych kierowców?
Ale to seria wymagająca.
przez to może mi się to wszystko dupi. Dobra, Stefan Kobzaro przed nami, mamy 14.
Dobrze, zaraz do tego wrócimy, bo zawody zaraz się zaczną.
pozycję i Dzida. Ale fajna kamera jest tutaj w samochodzie. Jezu, Chevrolecik, totalny kozak.
Dobrze, uważaj na siebie.
Ale jedziemy z tej kamery, bo najładniej to wygląda. Mamy kamerę wsteczną, to w ogóle to jest coś pięknego tutaj. Tego to ja się w ogóle nie spodziewałem. Jezu, jaki ten wyścig jest jasny. Troszkę chyba muszę przyciemnić, bo mam coś w ustawieniach źle ustawione. Czy ja teraz to mogę zmienić? Wyświetlacz? Chyba nie mogę. Dobra, jedziemy tak jak jest. Mamy mega jasny wyścig, więc tak będzie to lepiej chyba wyglądało. Tam jeszcze sprawdzałem. Dobra, tutaj pyk. Troszkę się pchamy, troszkę tutaj próbuję się wciskać. Wiecie, co jest najlepsze? Ta gra chodzi tak płynnie, że to jest, ludzie, coś pięknego. Ja w tej grze mam cały czas 200 FPS-ów prawie. 150 aktualnie. Jak byłem przedtem, to miałem 200 chyba. Więc i tak to pięknie śmiga. Ja mam monitor 144 Hz, więc możliwe, że do tego się to dostosowuje. Dobra, więc tutaj pyk. Ej, to auto mogłoby na drifta fajnie pójść, nie? Na drifta mogłoby pójść naprawdę mega spoko, a tak? Troszkę wolniej objechaliśmy. Wow, patrzcie, jak tutaj bokiem wchodziło. Aż wypadłem z trasy, mamy 3 okrążenia. Ale tutaj przeciwnicy nam już troszeczkę, troszeczkę uciekają, więc będziemy musieli ich nadganiać. Używamy funkcji pełna moc. Mamy zakręcik. Dobra, Louis Jacobs, Ottolina. Przed nami. Matt Malone na pierwszym miejscu.
Oj, na trawie to ja ludzie nie nadgonię tego, nie? Więc pierwsze okrążenie będzie na pozycji piątej. Jezu, nie łap tak tej trawy, tuchedzie! Dobra, wjeżdżamy tutaj drifcikiem. Ram pam pam, delikatnie. Kolejny zakręt, pyk. Ej, ten drift jest naprawdę śmieszny tutaj. Pobocze złapane. I sypiemy, sypiemy teraz do przodu. Trzecia pozycja na naszym liczniku. 230 jedziemy, 250 już.
Dobre pierwsze okrążenie. Dawaj dalej na...
Łoty! I tej prędkości w ogóle nie czuć, nie? Drift na ręcznym, będą dodatkowe punkty, dodatkowe kredyty. Ale ci przeciwnicy mi naprawdę pouciekali tutaj.
Nie utrzymuje, jest
I tą pozycję będziemy musieli nadganiać.
Tak, powiem, żeby atakować.
Mojego sojusznika daję tutaj do ataku, żeby troszkę tam z tyłu trzymał towarzystwo.
Mówi, że nie może teraz przejść. Zrozumiano, będzie szarża.
Jak nie może, gościu? Gdzie tu ile fabryka dała? A chłop tutaj ma zderzak urwany.
Atak jest teraz niemożliwy.
Pan Aleksander Werner, dobra, wchodzimy tutaj bokiem. Lekko po hamulcu, dobra, i został nam jeszcze jeden koleś do śmignięcia. Ale dobra, teraz trzymamy się trasy mocno, śmigniemy go. Matt Malone przed nami. To jest ten zakręt? Dokładnie, jak Robercik w formule, nie? Pyk. O, lepiej go tutaj z zakrętu wychodzi, chociaż gubimy go i pełna moc. Pełna moc, ile fabryka dała. Tego ziomeczka sobie blokujemy, tej driftem może wjadę, co? O ty, za mocny drift użyłem chyba, więc no na ten drift trzeba uważać tutaj, naprawdę na ten drift trzeba będzie uważać. Bo potrafi, powiem wam szczerze, zarzucić mocno. Ale tutaj za drugim razem ten zakręt wjechałem w miarę ładnie, nie? W miarę spoko. Dobra, teraz dzidujemy dalej do przodu. Pełna moc, dzida. Ojojoj, zarzuciło go tu, dobra, pyk, wyskakujemy z zakrętu. Rachu ciachu bęk, jak te fajne fajnie wibrują te triggery, nie? Bo jest wszystko tak dopasowane do pada idealnie, wyważone, więc opcja mega spoko. Dobra, dzida. Pełna dzida, ile fabryka dała. Teraz możemy pojechać tutaj z kabiny przedniej.
Nie oddawaj prowadzenia. Ostatnie okrążenie.
Żeby wam chwilę pokazać, jak ten wyścig wygląda. Chociaż dobra, już nas gonią. <clears throat> Już na blisko jest wariat. Logitech jest sponsorem chyba tych wyścigów. Albo tej gierki. Dobra, pyk. Rachu ciachu bęk. Teraz dzidujemy, nie? Żeby tego zwycięstwa nie oddać. Wydaje się na tej minimapie, że... Oj, wam zasłaniam ją trochę. Nie wiem, jak odsłonić. Może coś było widać, że przeciwnicy są naprawdę daleko ode mnie. A tutaj, tak o, rzeczywiście to oni, patrzcie, siedzą mi z tyłu za zderzakiem już prawie, nie? Więc trzeba będzie uważać. Dobra, dziduj, dziduj, dziduj tym Chevroletem.
Czy korwetą? Nie, co to jest w ogóle? Za marka korweta chyba. I dzida, nie? Dobra. 4 minuty 47, minuta 47, poprzednie okrążenie, teraz będzie dużo szybciej chyba. Najlepsze okrążenie miałem minuta 47. Teraz spróbuję tutaj trochę przycisnąć. Tam na drifcie wjechaliśmy. Zostało jeszcze parę metrów. Ej, ze środka ten samochód jest za jasny, nie? Zdecydowanie za jasny. Nic tutaj za bardzo nie widać. Na tej kamerze. Fajne jest to też, że jak zmieniamy kamerę, to słychać jakby odgłos samochodu z różnych stron, nie? To jest też fajny motyw. To jest ostatnia prosta teraz? Tak mi się wydaje, więc suniemy tutaj ile fabryka dała, ogień, no i pierwsza pozycja. Trzeba zwiększyć poziom trudności na następne wyścigi tutaj. Troszkę pitosu zarobiliśmy. Chevrolet Corvette, no, tak jak myślałem. To jest sama marka, nawet nie wiedziałem, że Chevrolet Corvette produkuje, nie? Że to jest od nich. Więc mamy zapisywanie. I w sumie odblokowaliśmy te zawody, nie? Premia ukończona, nowy poziom wbity. UK Challenge zrobiony. I mamy jeszcze jeden wyścig. Zobaczymy tutaj, jak się będzie to toczyło. 4 km, 3 okrążenia. Więc widzimy się zaraz na torze. No i jesteśmy, ludzie, w wyścigu. Jesteśmy w wyścigu na ostatniej prostej już tutaj. Więc 3 okrążenia musimy zrobić.
Zgłaszam się pod formację.
Startujemy dalej z ostatniej pozycji.
Tak, powiem, żeby atakować.
I zaczynamy atakować tutaj gości, żeby ich wyprzedzić, nie?
Tak, ofensywa potwierdzona.
Ja jadę lekko trafą, żeby tutaj się z nimi za bardzo nie pozderzać, nie porozwalać. Po wąsie trzeba było się podrapać i teraz, moi drodzy, wchodzimy. Jak to jest? Jak to jest, moi drodzy? Strasznie ciasno, nie? Żeby się wyprzedzać. Możliwe, że zaraz ktoś odpadnie, nie? Jak tak będziemy sypać tutaj. Emiliano Flores, Stefan Kobzaro i kto z przodu jeszcze jest? Aurora Russo oraz, moi drodzy, jeszcze tutaj mamy Cody'ego Harrisa. Dobra, wariaty wyprzedzeni tutaj trawą. Ej, jest za łatwo, jest zdecydowanie za łatwo na tym średnim poziomie trudności. I troszkę trzeba będzie tutaj to utrudnić. Tutaj mamy na ekranie nasz pojazd pokazany. Poprzedni wyścig chyba był dłuższy, mi się wydaje, nie? Tutaj jakoś tak szybciej wydaje mi się, że to... Chociaż tutaj się ciągnie to jeszcze. Minuta 47 tam łapaliśmy na okrążeniu. Zobaczymy, ile tutaj złapiemy. Tutaj można driftem wjechać, dobra, podwójny slajd. Zrobiony i dzida, dzida, pełna dzida, pełna mocą. To jest troszkę ciemniej na tej kamerze.
Więc to lepiej wygląda. Jak to auto się głośno tłucze tutaj, nie? A tam jest moja kamera w ogóle pokazana na tym billboardzie.
Dobry start, trzymaj przewagę.
Minuta 33, pierwsze okrążenie zrobiliśmy. Drift na przecięciu, oj. Złapaliśmy trochę ten, pobocze. Ale nic nie szkodzi, jedziemy dalej. Tutaj po trawie, dobra, trzecie okrążenie robimy na rekordowe, bo teraz dużo tutaj na tym poboczu potraciliśmy. Nie wiem, czego to okrążenie świeci mi się na czerwony kolor. Chyba że mam gorszy przejazd, nie? Albo okrążenie będzie zaraz nieważne za to, że tak dużo tutaj po trawie jeździłem. Nic nie wiadomo, moi drodzy, czy tutaj jakiś zasad nie złamałem? Dobra, jedziemy tutaj na pełnej mocy. Dawaj driftem! Oj, barierka złapana. Albo czas się tego okrążenia może nie liczyć, nie? Jak tak dużo tutaj jeżdżę po tym poboczu. Albo to jest zwykły znacznik tego, tylko że okrążenie jest dużo słabsze od tego poprzedniego. Dobra, na ręcznym wlecieliśmy.
Zrozumiano, będzie szarża.
Dajemy tam szarżę.
Dobrze, zaraz zaatakuję.
O ty, wariat będzie atakował. Dobra, kolejne okrążenie będzie za nami, ale to okrążenie będzie gorsze. Chociaż ty, minuta 31 zrobiliśmy, ja?
Ostatnie okrążenie. Utrzymaj prowadzenie do samego końca.
Więc elegancko, ale nie zaliczyło mi tego jako najlepszy czas. Więc tej trawy trzeba omijać jak najwięcej. I teraz możemy polecieć tutaj, ludzie, na czas, nie? No najlepszy timing. Więc tutaj hamujemy delikatnie i ogień, nie? Łapiemy tutaj kąty. Teraz dzida. Dobra, ogień, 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 ogień! Fabryka ile dała, mój przyjacielu? Pyk. Dobra, jest git, odcinek zrobiony. Tej trasy na lepszym czasie. Więc teraz nadrabiamy to. Dawaj gościu, 140, ale ty... A, w milach mamy pokazane na desce. A tutaj jest w tym, w kilometrach na liczniku, nie? Bo widzę, że jest połowa mniej. Więc myślałem, że jakoś to się da nadrobić, a tutaj... Jednak, że to się też zmienia, nie? A się nie zmieniło. Dobra, czy ten czas będzie lepszy? Na tamtym odcinku byliśmy lepsi, nie? A teraz? Zobaczymy, ostatnia prosta, to za chwilę będziemy mieli linię złapaną. Chociaż to już jedziemy do końca okrążenia. Oj, dużo lepszy czas będzie, dużo lepszy czas będzie. Bo tutaj driftem wjechaliśmy. Minuta 25 nawet wjedziemy.
24, 25, minuta 25, 20 tysięcy zarobione. Więc pięknie wyścig ukończony. Powiem tak, gramy na średnim poziomie trudności, ale jest naprawdę bardzo łatwo i trzeba chyba tutaj jakieś wprowadzić zmiany w poziomie trudności w następnym odcinku. Więc nowy poziom wbity, jakieś zawody ukończyliśmy. Pokaż tą furę, zajedź byku. Troszkę porysana, troszkę rozbita, pierwsza pozycja. I ludzie, kolejne zawody ukończone. To będzie na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się materiał podobał, no to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień. Ja się z wami żegnam, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, cześć wam!